Panel przedni składa się z kilku elementów. Z lewej całkowicie skrajny element to jest część od szuflady. Następnie mamy elementy do sterowania programami, potocznie zwany programator, wyświetlacz plus przyciski dodatkowe uruchamiające. To, co najczęściej tutaj może się uszkodzić, no ze względu na to, że to jest element całkowicie zewnętrzny do sterowania, możemy tak albo powycierać elementy, gdzie są narysowane rodzaje programów, możemy uszkodzić mechanicznie pokrętła, przyciski, wyświetlacz. Są wszystko elementy plastikowe, które z czasem możemy po prostu uszkodzić. Aby dostać się do panelu, musimy tak naprawdę zacząć od zdjęcia górnej pokrywy. W większości współczesnych pralek, takich ładowanych od przodu, jaką mamy na filmie, panel górny, czyli tak zwany blat górny, jest najczęściej przykręcany tylko na dwie śruby. Z tyłu znajdują się te dwie śruby, wystarczy je odkręcić i można już panel cały ściągnąć. Odkręcamy dwie śruby. Wystarczy go lekko cofnąć do tyłu, żeby zatrzaski wyszły. Panel przedni przykręcony jest na trzy śruby. Przed ich rozkręceniem wyciągniemy szufladę. Szuflada tylko wystarczy przycisnąć środek syfonu na płyn i cała szuflada wychodzi bez problemu. Po zdjęciu szuflady odkręcamy trzy śruby. Panel mamy ściągnięty. To, co warto zwrócić uwagę, współczesne pralki są wyposażone w moduł elektroniczny, ponieważ do modułu tak naprawdę jest podłączony każdy podzespół z pralki. Mamy widok na cały moduł. Moduł elektroniczny tak naprawdę, jeżeli coś z nim się dzieje, warto wezwać fachowca. W wielu przypadkach tak naprawdę on jest e, przez producentów wymieniany w całości. Warto wiedzieć to, że musimy porobić fotografię wszystkich kabli połączeniowych, tak żeby ewentualnie wszystko było wpięte we właściwy sposób. Jeżeli chcemy się dostać do elementów pod modułem, tak, czyli pokrętła, przyciski bądź sam panel od wyświetlacza, no to musimy zdjąć nasz moduł, wypiąć. W przypadku tego modelu moduł jest po prostu na zatrzaski, więc tak naprawdę wystarczy go trochę podważać w kilku miejscach, tak żeby wyciągnąć cały moduł. Bo jeżeli odegniemy lekko nasz panel, to widzimy, w którym miejscu znajdują się te zatrzaski i w którym miejscu musimy po prostu podważyć nasz moduł. Moduł możemy odłożyć na bok, tylko odczepiamy jeszcze mały moduł z wyświetlaczem.
Jak już wypięliśmy cały moduł, możemy go sobie odłożyć na bok. Jak już mamy ściągnięty panel, możemy wymienić go w całości. Ewentualnie, jeżeli uległ uszkodzeniu jakieś pokrętło, wymienić pojedyncze pokrętło, jeżeli oczywiście producent udostępnia i dostarcza takie elementy. Pokrętła są na zatrzaski. Musimy po prostu odpowiednio naciskać i wypchnąć na zewnątrz takie pokrętło. Możemy użyć kombinerek, żeby łatwiej wcisnąć. To samo jest z przyciskami. Jeżeli któreś pękło, to jest dużo łatwiej zdemontować. Przy montażu po prostu trzeba zacisnąć tak, żeby wskoczył na miejsce. Jak już mamy nasze pokrętła zamontowane, możemy przystąpić do montażu modułu. Warto zwrócić uwagę, żeby wszystkie elementy pasowały do siebie, czyli w przypadku pralki, którą posiadamy, wyświetlacz jest pod kątem, więc musi wejść, wejdzie tylko w jeden sposób, nie da się go zamontować inaczej. Jeżeli chodzi o moduł, musimy ustawić sobie pokrętła idealnie, żeby potencjometry od ustawiania programu i prędkości obrotu weszły idealnie nam w pokrętła. Jak już moduł docisnęliśmy, zatrzaski zatrzasnęły się, złapały nasz moduł. Sprawdzamy, czy pokrętła ładnie i prawidłowo działają. Następnie montujemy panel. Jak już mamy wszystkie elementy zmontowane, zostaje nam założenie górnej pokrywy, czyli blatu. Przy blacie mamy zatrzaski, które musimy wsunąć, czyli musimy zawsze zamontować w sposób tak, że kładziemy lekko przed i dociskamy. I z tyłu są dwa miejsca na śrubki i to wszystko. Sam montaż, demontaż blatu jest dosyć prosty. I gotowe.